No dobra. Witam Państwa serdecznie, nazywam się Gabriel Maciejewski, jestem autorem i wydawcą książek, a dzisiaj chciałbym opowiedzieć o fascynacjach młodzieńczych, których wstydzimy się na starość. Wielokrotnie tak bywa, że człowiek decyduje o swoim życiu, o swoich zainteresowaniach, pasjach, zawodzie, ponieważ coś przeczytał, coś obejrzał, co wydawało mu się niezwykle interesujące i głębokie, a potem po latach, kiedy poszedł tą drogą i przypomina sobie ten moment fascynacji, zaczyna się go wstydzić i uważa, że to jest coś fatalnego i nawet nie chce o tym mówić. Uważam, że takie zachowania są komiczne, komiczne i pretensjonalne, ale wiele osób tak robi. Czasem się do tego przyznają, ale mimo wszystko szukają jakiegoś usprawiedliwienia, że matko, oni tutaj tacy niesamowici, wybitni i wielcy, a u początku ich niezwykłości leży jakiś pretensjonalny, słaby, wtórny kawałek. No ale tak już jest w życiu, proszę Państwa, nie na rynku książki i w świecie filmu, bo mówię o takich właśnie utworach i produktach. Nie kolportuje się samych niezwykłych dzieł, ale przeważnie one są różnej jakości, nierzadko słabe. Ja dzisiaj opowiem o pewnej swojej przygodzie. Proszę Państwa, w 1986 roku, kiedy mieszkałem w internacie Technikum Leśnego w Biłgoraju, poprosiłem kolegę mojego Andrzeja, żeby idąc do domu, on był miejscowy, zaszedł do księgarni i kupił książkę, którą tam wcześniej zauważyłem. I Andrzej to zrobił. To jest ta książka. Jak widzicie Państwo, ona jest już bardzo zniszczona, ale jest ze mną od tamtego czasu, od 86 roku. Ja ją czytałem wielokrotnie, tak samo jak czytałem, bo to jest cykl powieściowy, czytałem kolejne jej części, bo są trzy części, i ona mnie uwodziła za każdym razem, dopóki nie stałem się dorosłym człowiekiem, nie powróciłem do niej raz jeszcze i wtedy postanowiłem, że trzeba coś z tym zrobić, bo opisane tutaj fakty na pewno nie są prawdą. <laughs> Szczęśliwym człowiekiem jest ten, kto dochodzi do takich konkluzji. Ja się uśmiechnąłem od razu, bo od tego momentu, kiedy stwierdziłem, że na pewno to nie jest prawda, rozpoczęła się taka dosyć duża przygoda, którą przeżywamy wszyscy na blogu i którą żyło bardzo wiele osób, między innymi nasz przyjaciel Jacek, który zmarł niedawno.
I do tej pory wiele osób tym żyje, prowadzi jakieś indywidualne poszukiwania na temat okoliczności wypadków, które tutaj są opisane. A to są szalenie ważne wypadki, dlatego że, proszę Państwa, ta książka opowiada o upadku Jerozolimy w roku 1187, a najważniejszą osią tej narracji, bo jest ich kilka, jest historia herezji katarskiej. I ja stwierdziłem, że kiedy już dojrzałem, że trzeba się z tą herezją katarską rozprawić. Ale naprawdę. Oczywiście książka Pierre'a Barreta i Jeana Noëla Gurgand jest książką opowiadającą o Katarach w sposób pozytywny, wręcz entuzjastyczny. I ta narracja jest powielana. To jest już któraś kolejna odsłona. My w Polsce sobie z tego nie zdajemy sprawy, dlatego że w Polsce tak naprawdę publikuje się niezwykle mało. I to są ciągle te same treści, które są powtarzane, bo mają charakter rytualny, mają utrzymać ludzi w pewnej niemocy. Tak bym to określił, w pewnej niemocy, w takim stuporze. I jeżeli coś przychodzi z zagranicy, no to to też jest sformatowane. I to jest taki właśnie format. To jest taki właśnie format. Bardzo płytki, bardzo prymitywny, niezwykle emocjonalny, który opisuje krucjatę przeciw Katarom jako jakiś wstęp do ludobójstwa. Czy jak było naprawdę i czy ta krucjata rzeczywiście tak wyglądała. Proszę Państwa, ja podjąłem wyzwanie, bo oczywiście nie ma mowy o tym, wtedy nie było, kiedy pisałem tę książkę, żeby dotrzeć do tekstów źródłowych. Teraz te wszystkie teksty źródłowe dotyczące krucjaty Szymona de Montfort są dostępne po polsku. Wydał to własnym staraniem pan Henryk Pietruszczak ze Zgorzelca. Oczywiście, jak zawsze można mieć do tych książek, jak do wszystkich książek, liczne zastrzeżenia, ale to jest też pewna prawidłowość, proszę Państwa, w czasach dzisiejszych, że prywatna osoba wydaje po prostu interesujące ją i interesujące rzesze ludzi teksty średniowieczne. Skąd ja wiem, że rzesze ludzi? Stąd, proszę Państwa, że zainspirowany Pierrem Barretem i jego kolegą i ich powieściami, trylogią pod tytułem Turnieje Boże, napisałem 2 tomy Kredytu i wojny. A będzie pewnie tych tomów 3, a może nawet i 4. I to jest najlepiej sprzedająca się książka wydawnictwa Klinika Języka. Najlepiej sprzedająca się książka wydawnictwa Klinika Języka. Czasem ludzie mnie pytają, ale jak ty wydajesz te książki? Czy ty robisz jakieś badania rynkowe? Proszę Państwa, ja się mogę tylko uśmiechnąć, bo badania rynkowe to ja robiłem w 86 roku i później, jak chodziłem po księgarniach i sprawdzałem, co tam leży, co się wydaje i co ludzie kupują. No więc te książki znikały w sekundę.
No więc proszę Państwa, dzisiaj młodzież, która wtedy czytała te wszystkie książki, jest już dorosła. To są ludzie w pewnym wieku, przedemerytalnym, emerytalnym i oni pamiętają, co przeczytali, bo ludzie żyją treścią książek. O tym nikt nie chce pamiętać, ale ludzie żyją treścią książek. No więc czy prowadziłem badania rynkowe? Tak, prowadziłem i wyciągnąłem z nich bardzo poważne wnioski. Bardzo poważne wnioski. Efektem tego wysiłku są dwa tomy Kredytu i wojny. Proszę Państwa, gdyby mnie ktoś zapytał, co to jest herezja katarska, czym była herezja katarska, w skrócie, organizacją produkcji tekstyliów w epoce przedindustrialnej. Proszę Państwa, świat starożytny, średniowieczny, starożytny nie, bo wtedy byli niewolnicy, ale w świecie średniowiecznym nie można było zorganizować produkcji wysokiej jakości tekstyliów, czego nie da się zrobić za pomocą niewolnika, wysokiej jakości produkcji tekstyliów wysokiej jakości bez jakiejś obłąkanej doktryny, która by ludzi utrzymała przy warsztacie. Oczywiście skojarzenia z komunizmem są oczywiste i narzucają się same. Oczywiście nie należy ulegać przesadnie temu złudzeniu, natomiast nie należy pisać, że herezja katarska, herezja w Langwedocji to było jakieś przygotowanie gruntu pod nową epokę, którą miał być renesans, ale niestety się nie udało, bo zły kościół, Szymon de Montfort, cystersi, dominikanie to wszystko zniszczyli i na powrót osunęliśmy się w mroki średniowiecza. To są idiotyzmy. To są idiotyzmy, bo nie ma żadnych epok. To są... Periodyzacja dziejów to jest jakaś tam fikcja wymyślona bardzo późno po to, żeby komuś ułatwiać kolportaż bredni, które sam pisze. Proszę Państwa, organizacja pracy przy produkcji tekstyliów w epoce przedindustrialnej. Tym była herezja katarska. Jeżeli do tego dołożymy cały folklor południa, o którym się pisze bardzo dużo z entuzjazmem, czyli tak zwaną miłość dworską, trubadurów, to jest trubadur z fidelą i fujarką, w czerwonych spodniach żołnierza francuskiego z I wojny światowej. Dlaczego? Kiedyś opowiem, ale na razie nie chcę zdradzać wszystkich szczegółów, dlatego że myślę, że o kredycie i wojnie nagramy cały cykl pogadanek. Jeżeli ktoś zapoznał się z tą treścią, doskonale zrozumie, dlaczego tutaj ten trubadur jest w takich całkowicie niepochodzących z epoki spodniach. Proszę Państwa, ta książka jest napisana przeciwko herezji i przeciwko herezjom. Jest napisana w obronie Kościoła, jego doktryny. Próbuje zmierzyć się z problemami i tematami, do których autor, czyli ja, nie dorósł ewidentnie, ale na swoje wytłumaczenie mam tyle, że chyba nikt nie dorósł, dlatego że Dyskusja, jaka się wytworzyła na blogach w Szkole Nawigatorów po opublikowaniu pierwszego i drugiego tomu, pokazuje, jak głębokie to wszystko jest i jak głęboki jest poziom załgania tych treści. Jak podmieniono bohaterów na zdrajców, zdrajców na bohaterów, jak źle są oświetlone wypadki, tak? Samo zdobycie Jerozolimy po Wielkiej Bitwie Tyberiadzkiej w 1187, która to Jerozolima została wydana w ręce Saladyna w wyniku zdrady, najbardziej oczywistej zdrady człowieka, który uchodzi w całej historiografii i literaturze popularnej za bohatera. Takich historii jest więcej. Ja nie będę dzisiaj o tym opowiadał. Chciałem tylko opowiedzieć Państwu o zawstydzającej lekturze z dzieciństwa, o fascynacji młodzieńczej, która zaowocowała tymi dwoma tomami. Templariusz z Jeruzalem, Kredyt i wojna. Całkowicie różne książki, pisane z różną intencją. A jeszcze dodam, że Pierre Barret był bliskim współpracownikiem prezydenta Mitterranda, socjalisty, który ma we Francji swoją legendę. Pierre Barret niestety zmarł bardzo wcześnie. To był dziennikarz związany z rozgłośniami radiowymi, polityk. Przed nim otwierała się wielka kariera, no ale Pan Bóg decyduje. Jeszcze raz, Templariusz z Jeruzalem, Kredyt i wojna, obydwa tomy. Zapraszam do lektury, będę jeszcze o tym mówił wielokrotnie, mam nadzieję, jeżeli Pan Bóg pozwoli i zdrowie dopisze. Bardzo Państwu dziękuję. Gabriel Maciejewski, Coryllus. Zapraszam też na Patronite, gdzie zbieramy środki na sfinansowanie takiego projektu, który będzie polegał na opublikowaniu niepublikowanych nigdy w Polsce dokumentów i tekstów dotyczących wojny Rzeczpospolitej z Bogdanem Chmielnickim. Mamy już bardzo dużo materiałów, a będziemy mieli jeszcze więcej. Najpierw wydamy kwartalnik, a potem ukaże się książka. Być może będzie to powieść, a być może zbiór esejów. Jeszcze się co do tego nie zdecydowałem. Zapraszam. Patronite, Gabriel Maciejewski, Coryllus. Do widzenia, do usłyszenia.